Witamy na kanale Promotheus Polska.
Masło ekstra mleczna Dolina, dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ser żółty Gouda w plastrach Światowit, jeden kilogram, kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Praliny Ferrero Rocher, dwieście gramów, kosztują trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Masło ekstra mleczna Dolina, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Mleko U T trzy i dwie dziesiąte procent Mleczna Dolina, jeden litr, kosztuje jeden złoty sześćdziesiąt pięć groszy. Boczek parzony wędzony lub surowy wędzony Kraina Wędlin gwarancja smaku, sto gramów, trzy złote dziewięćdziesiąt groszy. Ketchup Pudliszki, dziewięćset dziewięćdziesiąt gramów, kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piwo Tyskie Gronie, sześć razy pięćset mililitrów, kosztuje dwa złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Nektar Reviva, jeden litr, kosztuje dwa złote trzydzieści trzy grosze. Napój gazowany, jeden przecinek siedemdziesiąt pięć litra, kosztuje sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Pasta do zębów Colgate Max White Stain Protect, siedemdziesiąt pięć mililitrów, kosztuje dziewięć złotych. Coccolino Wonder Wash kosztuje dwadzieścia pięć złotych.
Nektarynka na wagę kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pomidor śliwkowy, opakowanie pięćset gramów, cztery złote pięćdziesiąt groszy. Pączek z nadzieniem z ciasteczek korzennych kosztuje trzy złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Hiacynt w szklanej osłonce kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mięso mielone z łopatki wieprzowej i wołowiny Kraina Mięs, czterysta gramów, w cenie sześć złotych siedemdziesiąt pięć groszy. Łopatka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo Kraina Mięs kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Stek wołowy z antrykotu lub z rostbefu Kraina Mięs kosztuje sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Żeberka wieprzowe barbecue wolno gotowane Kraina Mięs kosztują dwa złote dwadzieścia dziewięć groszy. Pogacz z serem, siedemdziesiąt osiem gramów, kosztuje jeden złoty sześćdziesiąt dziewięć groszy. Pinsa margherita, sto trzydzieści gramów, kosztuje cztery złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Łosoś koho rodzinna porcja Marinero kosztuje pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Filety śledziowe w sosie Marinero, trzysta gramów, pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Szynka lub schab pieczone na maśle Biedronka, sto gramów, pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Konserwa mielonka luksusowa Krakus, trzysta gramów, sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Ser żółty edamski Światowit, dwieście pięćdziesiąt gramów, kosztuje pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Skyr w połuchu Fruvita, sto pięćdziesiąt gramów, kosztuje jeden złoty siedemdziesiąt pięć groszy.
Danie gotowe Danie Ekspres, sześćset gramów, kosztuje osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Lody Marletto, pięćset mililitrów, kosztują dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kapusta kiszona z Charsznicy, pięćset sześćdziesiąt gramów, czterysta gramów, kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Makaron szlachecki, czterysta gramów, kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dżem o obniżonej zawartości cukrów Rapsodia, czterysta dziesięć gramów, kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Passata Intenso Dautona, pięćset gramów, kosztuje cztery złote. Kawa rozpuszczalna McCafe Gold, sto siedemdziesiąt pięć gramów, kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Płatki kukurydziane Cornflakes, pięćset gramów, dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Batony kosztują dwa złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. Czekolada Ritter Sport, sto gramów, sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ciastka owsiane Bonitki kosztują dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Płatki czekoladowe Melty, sto dwadzieścia pięć gramów, kosztują osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Woda źródlana Żywiec Zdrój, jeden i siedemdziesiąt pięć setnych litra, kosztuje dwa złote dziesięć groszy. Napój gazowany, jeden litr siedemdziesiąt pięć, kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piwo Łomża Jasne Pełne, pięćset mililitrów kosztuje dwa złote sześćdziesiąt sześć groszy. Piwo dębowe dojrzałe mocne, pięćset mililitrów, cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Żel pod prysznic F A, czterysta mililitrów, kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Dezodorant w sprayu Nivea, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, kosztuje szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Odżywka do włosów Pantene, osiemset mililitrów, kosztuje trzydzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Lakier do włosów Nucci, czterysta mililitrów, kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Płatki kosmetyczne B-Beauty, sto dwadzieścia sztuk, kosztują jeden złoty dziewięćdziesiąt groszy. Papier toaletowy Queen Comfort, dziesięć rolek, kosztuje trzynaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kaszka mleczna Bobowita, trzysta trzydzieści gramów, kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Chusteczki Dada Everyday, trzy na siedemdziesiąt dwa sztuk, kosztują sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kapsułki do prania Ultra, trzydzieści sześć sztuk, kosztują dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Folia aluminiowa Zosia, trzydzieści metrów, kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rajstopy Gata Moments Classic piętnaście D kosztują cztery złote trzydzieści groszy. Purina One za dwadzieścia sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Olej rzepakowy kujawski, dwa litry, jedenaście złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy. Ananas suszony Bakacer, sto gramów, jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Borówka amerykańska szyl, opakowanie sto pięćdziesiąt gramów, kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kapusta włoska na wagę kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram. Jajko Kinder Joy lub jajko Kinder Niespodzianka, dwadzieścia gramów, pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pojemniki na żywność kosztują dwadzieścia jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Czajnik elektryczny kosztuje siedemdziesiąt cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Pomidor karpowany na wagę kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Świeży pstrąg tęczowy filet kosztuje cztery złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Nektarynka na wagę kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram. Napój gazowany Schweppes o pojemności jeden przecinek trzydzieści pięć litra kosztuje dwa złote siedemdziesiąt osiem groszy. Seler naciowy bio, opakowanie, sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wafel Estela deserowy Bonitki, pięćdziesiąt gramów, kosztuje jeden złoty trzydzieści pięć groszy. Szynka lub schab pieczona na maśle Biedronka, sto gramów, pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.